Chcesz posadzić bądź przesadzić swoje drzewa owocowe czy krzewy, to zrób to jesienią. Z tego powodu, że jeśli posadzicie czy przesadzicie swoje rośliny jesienią, to w przypadku na przykład krzewów owocowych macie szansę zbierać już owoce następnego lata, czyli po zimie praktycznie pierwszy sezon. Jeśli z kolei posadzicie swoje krzewy owocowe, na przykład truskawki wiosną, to tych owoców raczej nie będzie albo będzie bardzo znikoma ilość. Więc te jesienne sadzenie jest lepsze. Gleba jest bardziej wilgotna, już nie ma upałów i przez okres jesieni i zimy ta roślina zdąży się trochę ukorzenić, a wiosną zacznie rosnąć, przybierać na sile, będą się tworzyły nowe przyrosty zielone, no i zacznie owocować. Więc myślę, że w większości krzewów, drzew owocowych takie sadzenie jesienne jest po prostu lepsze. Tutaj macie jeszcze inny sposób posadzenia truskawek, zobaczcie, trochę tak przemysłowo, tak jak plantatorzy. Te truskawki mają takie dość długie te korzonki, więc ja sobie je troszeczkę skrócę. Możecie to zrobić właśnie nożyczkami, czy jak macie ostry sekator, troszeczkę sobie to skrócę. I teraz taką truskaweczkę możemy posadzić w tej ziemi. Korzenie pamiętajcie, żeby były proste. Tutaj mam poziomkę w takiej bryłce. Ona jest dość sucha, zobaczcie, ale będziemy ją sadzić na tej samej głębokości, co rosła. Myślę, że ta głębokość będzie dobra. Potem będziemy musieli intensywnie ją podlać. Jak to wygląda w tym pierwszym roku po posadzeniu? Posadziłem jesienią, można powiedzieć wczesną jesienią sadziłem na takich podwyższeniach. Czyli ziemię usypałem na wysokość około 10 cm, wyłożyłem to agrotkaniną, taką agrowłókniną, nie wiem jak dokładnie się to nazywa, taki czarny materiał, który ma zabezpieczyć przed rośnięciem chwastów i odparowaniem wilgoci, a woda jak spływa, no to powinna przenikać. I tutaj drzewko czereśni sadzimy nie głębiej niż rosło. Troszeczkę możemy, ale nie żeby przykryć ziemią tutaj miejsce szczepienia. Teraz poubiłem to oczywiście, ubiłem tą ziemię wokół drzewka. Poczekamy, aż ona trochę siądzie i zrobię takie kółko, takie wyplewione, tak jak przy tych drzewkach i wyściółkowane zrębką. Warto zwrócić uwagę przy sadzeniu borówek i wybieraniu miejsca. Otóż powinno to być miejsce słoneczne bądź częściowo słoneczne, ale w przeważającej części. Oprócz tego dobrze, jak te miejsce jest osłonięte trochę od wiatru. Jakimś budynkiem, jakąś zabudową, jakimiś większymi drzewami, żeby nie były te borówki na takim całkowitym przewiewie.
I tutaj tej ziemi nie ubijajcie za mocno. Tak o, delikatnie. Jest to lekka ziemia, ale delikatnie. Posadziłem tak, że tutaj zostawiłem te 2 cm, bo tutaj jeszcze dosypię torfu kwaśnego workowanego, a potem jeszcze na górę przyjdzie kora. W związku z tym delikatnie mógłbym to jeszcze unieść. I to jest góra tej ziemi z tej doniczki. To jest już góra tego, co będzie delikatnie może być tych zrębek, czy ewentualnie kory, tak pół centymetra, ale nie więcej. To musi wystawać nad.
Chcesz umieć uprawiać zdrowe, smaczne warzywa i owoce? Moja książka Amatorska uprawa warzyw i owoców w tym pomoże. To kompendium wiedzy z zakresu siewu, sadzenia i pielęgnacji. Wszystko, co trzeba wiedzieć, znajdziesz w jednym miejscu. Polecam moją książkę Amatorska uprawa warzyw i owoców, dostępna na www.amatorskauprawa.pl. Marek Weczerek.